Dzień dobry moi drodzy, witajcie w Steel Division 2. Jest to gra strategiczna. Jeśli ktoś kojarzy Wargame'a, no to jest dosłownie praktycznie to samo, z tą różnicą, że jest to nowszy tytuł, lepszy i akcja nie dzieje się współcześnie czy też w trakcie zimnej wojny, tylko dzieje się w czasie drugiej wojny i właśnie jest to strategia historyczna czasu rzeczywistego. Akcja dzieje się na mapie w skali 1 do 1 i mam nadzieję, że ten tytuł wam się spodoba i długo zagości na moim kanale. I możemy tutaj rozegrać masę trybów. Mamy możliwość dowodzenia na mapie świata, rozegranie dowolnych starć, czy też historycznych bitew. Ale my dzisiaj stoczymy sobie normalną potyczkę. Ale to nie będzie zwykła potyczka, ponieważ zagramy sobie Bolską, Bolska armia, dokładnie Armia Krajowa. Tutaj mam już przygotowane sobie parę dywizji, niektóre jeszcze muszę, no połowę muszę sprawdzić, jak się spisują. I co, mamy tutaj Polskę, Armię Krajową, gdzie mamy ochotników, partyzantów, cichociemnych i różne tego typu jednostki piechoty. Z pojazdów mamy na przykład, jest piękny chwat, mamy bolskiego tygrysa. Mamy aż dwa pudle, chociaż jedna pantera powinna być trochę inna. Są jeszcze T-70 i T-34. Są to jeszcze niemieckie działa przeciwpancerne 50, 75 i rosyjskie 76 mm. Mam tutaj działa przeciwlotnicze, artylerię, moździerze, jeszcze samoloty i parę innych dodatkowych jednostek. I przeciwko dokładnie jakiej dywizji to będzie starcie, a dokładniej przeciwko Fallschirmjäger Hermann Göring, którą sobie tak zmodernizowałem. I są tutaj oddziały piechoty, dość ciężka piechota zmotoryzowana, jak można sobie zobaczyć. Będą czołgi niestety niemieckie T-34, Panzer czwórki, a nawet będą i tygrysy. Tutaj mamy jeszcze włoskie, niemieckie dokładniej, włosko-niemieckie czołgi M14, Panzer 3N, nawet mają Sturmtigery, więc jest poważne zagrożenie. Mają też armaty 75 mm, jak pancery czwórki, 88, artylerię 150 mm, a nawet mogą zza mapy wezwać ostrzał Karla Gerata 600 mm. No ten moździerz będzie dużym zagrożeniem, do tego jeszcze tutaj mają samolot zwiadowczy, myśliwiec i samolot, a dokładniej myśliwiec z rakietami odłamkowymi. Więc to nie będzie łatwe starcie z tą niemiecką dywizją. I zagram na trudnego bota, żeby to nie było zbyt proste, ale zobaczymy, jak Polska sobie da radę przeciwko Fallschirmjäger Hermann Göring. Dobrze, a więc tak prezentuje się mapa, to walka o flagi. Kto zajmie więcej flag, ten wygrywa. I są tutaj rotacje, rotacje A, B i C. To oznacza, jakie jednostki można sobie tutaj wybrać. Ja najpierw chyba przejdę do defensywy. Największy problem będzie zająć to miasto.
Tutaj jest takie dobre, korzystne pole. Te tereny będą ciężkie dla jednostek pancernych i artylerii. Ja tu sobie wszystko teraz na szybko rozstawię. Dobra, tak sobie rozstawiłem na razie jednostki. Tutaj mam kilka oddziałów piechoty, armaty 75 mm, zwiadowca. Tutaj jedynie poślę jeden oddział piechoty z chwatem do tego miasta, żeby je zabezpieczyli. Tutaj też mam zwiadowcę, armatę 75 mm. Kolejny zwiad i armata przeciwpancerna, tu piechota, zwiadowca i kolejne działo przeciwpancerne. Na razie się tak umocnię i mam niestety tylko jedno działo przeciwlotnicze. Trochę jednak będę musiał tutaj to zmienić, żeby było więcej zwiadowców, bo jest ich na razie za mało, ale dobra, zaczynamy.
Zauważono wroga, bądźcie gotowi.
Oho, Niemcy już tutaj, jednostka zmechanizowana podąża. Dobrze, że tutaj 75 jest ulokowana, zwiadowca w tym miejscu się znajduje.
Taksówka na miejscu.
Wy tu wysiadacie.
Zwiadowcy czekają na rozkazy. Jesteśmy przygotowani na polowanie.
Dobra, tym chwatem się na razie tutaj zatrzymaj. Oho, M13 widzę, że jedzie. Na razie chodzi o to, by początek został jak najdłużej utrzymany.
Kolejny wrak do kolekcji. Jakie są pańskie rozkazy?
Was tu prześlę bardziej do przodu, żebyście mieli dobre pole widzenia.
Zauważyliśmy wroga.
Próbują się przedostać. Oj, tutaj jadą te ciaki niedobrze. 50 sobie jedna sama nie poradzi. Przydałoby się więcej broni przeciwpancernej.
Straciliśmy kilku naszych.
Ale nie mam, mogę jedynie jednostki piechoty sobie wezwać.
Cel się pali.
I armata została rozwalona.
Zauważyliśmy wroga.
Dwa teciaki i dwa Panzer 3 z tego co widzę.
Prosto w cel.
No Niemcy pchają do przodu.
Załoga przeciwpancerna w gotowości.
To działo przeciwpancerne nie ma tam niestety widoku. Żeby miało widok, musiałoby znajdować się w tym miejscu.
Przemieszczamy działo.
Trzeba w takim razie tutaj dać tę armatę.
Cel się pali.
Artyleria by się też mogła przydać. 105. Może bardziej w te okolice. To wydaje się być bezpieczniejsze miejsce. Nie będą tutaj czołgi tak zagrażały. Uj, M410. Ja dopiero w fazie B będę... Myśliwiec w fazie C nawet będę miał.
Na ziemię. Podwieźć kogoś?
Kurde, wysiadać, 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 bo jeden już oddział został rozwalony.
Na ziemię.
Do budynku. Zabezpieczcie ten teren.
Szwaby w polu widzenia.
No i tutaj działo przeciwlotnicze jedno robi swoje.
Kolejny wrak do kolekcji.
Muszę wezwać więcej dział przeciwlotniczych. Jedno tu. I kolejną 20 może w to miejsce. Co z armatą?
Wykryli nas!
Aha, czołgi wjechały do lasu. A to cwaniaki.
Jesteśmy do dyspozycji, panie dowódco. Wykryli nas! Podwieźć kogoś?
Z artylerią? Dobra, rozstawiona. Ostrzeliwuj mi tutaj czołgi.
Skrócić o 206 pocisków. Odbiór. Mamy towarzystwo.
Zostało 7 minut do fazy B, póki co przegrywam, niestety się przebijają.
Wykryli nas! Skończyły się nam pociski.
Tutaj wezmę sobie kolejne artylerię. Jeszcze jedną.
Cel się pali. Mamy rannych. Zauważyliśmy wroga. Kolejny wrak do kolekcji.
Nie, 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 nie w to miejsce, w to miejsce bardziej. A co z jednostką przeciwpancerną? Kurde, została rozwalona. Armata przeciwpancerna coś tutaj robi.
Gotowy do zwalczania czołgów.
Pata trzeba by tam wysłać.
Potwierdzam.
Ale kurde, 4 takie czołgi mi się tutaj przebiły. Teoretycznie tutaj nikogo nie ma. Partyzantów mam zrobionych bardziej pod fazę B, żeby wtedy kontratakować, ale...
Zauważyliśmy wroga.
Nie no, wytrzymać do fazy B wytrzymam.
Skończyły się nam naboje.
Pytanie, co dalej? Jak tu z artyleriami?
Przygotowani do przewozu.
Nie mam tutaj zwiadu, to jest najgorsze. Artyleria przeciwlotnicza, rozstawiać się.
Ktoś zamawiał taksówkę?
Dobra, niech strzela bez rozkazu w takim razie.
Tak jest.
To jest tego, co widzę, w tych miejscach cele zostały zlikwidowane. Tu mi mocno pchają. O kurde, sztug. Akurat chwat odjechał.
Czekamy na jakiś ruch. Wykonam.
Dobra, jak najszybciej chwat tutaj dojedź, bo jesteś potrzebny.
Do usług, panie dowódco.
Dobra, wysiadajcie na wszelki wypadek.
Wszyscy wysiadać.
Tutaj wezwę kolejne artylerię. Kolejny nieprzyjacielski pojazd. Jak to wygląda sytuacja z armatami?
Niszczenie czołgów to nasza specjalność.
Nie no, broń przeciwpancerna dalej jest do dyspozycji. A, to M15, znaczy 14, nie M15.
Kolejny wrak do kolekcji.
Jak Panzer 4 jedynie stanowi poważne zagrożenie. Ciężarówkę z zaopatrzeniem jedną mam. Tutaj próbują się wycofać tymi T-34. Jest i MK. Chyba dowodzenia to jest Panzer 3.
Jesteśmy gotowi, panie dowódco.
No kuźwa, atakujcie to miejsce, a nie tak tutaj siedzicie na 4 literach. Artyleria cały czas mi ostrzeliwuje te czołgi, więc jest jeden plus. Muszę sobie załatwić więcej baterii przeciwlotniczej na wszelki wypadek, żeby te samoloty już tutaj nie przelatywały.
Jesteśmy przygotowani na polowanie.
Oj, nie wiem, czy Chwat sobie poradzi z tymi czołgami sam. W praktyce nic go nie powinno przebić, bo to T-34 i Panzer 3M i N. Nie widać tych jednostek, to mi się nie podoba.
Jednostka zwiadowcza czeka na rozkazy.
Tego zwiadowcę trzeba by tutaj wysłać.
Czekamy na jakiś ruch.
Chwat coś widział, ale to szybko zniknęło. To widzę, że po prawej próbują kontratakować.
Nieprzyjaciel!
Na szczęście jeden oddział piechoty jakoś to chwilowo utrzymuje. Uj, Panzer 3M.
Szwaby w polu widzenia. Czekamy na jakiś ruch.
Rysują mi chwata, niedobrze.
Nieprzyjaciel! Cel się pali.
Tam jest Panzer 3M i jeszcze T-34.
Ostrożnie, wróg jest w okolicy.
Dobra, MK została rozwalona. Dajesz, pokaż polską potęgę.
Zmiażdżyć ich. Dobra robota, działo nowy.
T-34 rozwalony, na co komu, kurde, tygrysy, wystarczy jeden polski chwat. Zostały najprawdopodobniej jeszcze dwa czołgi.
Potwierdzam. Trafili sierżanta Chojnickiego!
Ja tutaj sobie wezmę ciężarówkę z zaopatrzeniem.
Przygotowani do przewozu.
To niech się rozstawi, 20.
Szwaby w polu widzenia. Wykryli nas!
Tu jest kolejna, która niech się rozstawi.
Czekamy na cele w powietrzu, bądź na ziemi.
I ty się tutaj też szybko rozstaw. Kurde, rozwal tego T-34 szybko.
Korekta celu wykonana. Ognia!
Jeszcze tam jeden stoi.
Trafili sierżanta Chojnickiego!
Nie, to Panzer 3 tu obok stoi. Ale Dinga. Na szczęście Hetzer Dinga. O kurde, trzeba się wycofać.
Nieprzyjaciel! Jadę tam.
Dobra, odpowiedz ogniem.
Korekta celu wykonana. Ognia! Nieprzyjaciel!
Niedobrze, chwat jest zagrożony. Oddaj jeszcze jeden strzał i się wycofuje.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, T-34 zniszczony, o to chodziło.
Nieprzyjaciel!
Oddział przeciwpancerny tutaj atakuje. Do fazy B zostało bardzo mało czasu. Nie, ewakuacja, ewakuacja.
Jadę tam. Cel się pali.
Dobra, chyba Panzer 3 już go nie widzi.
Jadę tam.
Jeszcze 30 sekund i można kontratakować.
Straciliśmy sierżanta Chojnickiego! Jesteśmy osaczeni!
Dobra, spróbuj kontratakować, bo ten Panzer 3 ładnie się pokazał. Prawie zniszczony. Zostało jedno trafienie. Ale celne!
Do tyłu! Przyciśnij wsteczny!
Kuźwa! Dobra, faza B zaczęta. Co to znaczy? Masa jednostek partyzantów kontratakuje.
Wykryli nas!
W tym pantery. Panterę drugą wezwę zaraz. To bardziej... Są piaty. Okej, to jest mi potrzebne.
Ratuj się kto może! Straciliśmy kilku naszych!
Tutaj muszę kontratakować. Tutaj będę kontratakował.
Padnij!
I jeszcze tutaj doślę kolejne jednostki. Co z Chwatem? Chwat jeszcze żyje, okej. Straciłem ten teren. Mam 6 minut, by odzyskać linię frontu. Tutaj najbardziej mogę się przebić i tu muszę odzyskać.
Niszczyciel czołgów w gotowości.
Dobra, Chwat już jakoś sprawny.
Słyszę, jak kule świgoczą dookoła.
Mogę wezwać sobie zwiadowcę, więc będę musiał jego wykorzystać.
Dłużej tu nie wytrzymamy! Do usług, panie dowódco.
To miejsce muszę zaatakować piechotą.
Słyszę, jak kule świgoczą dookoła. Czekamy na jakiś ruch. Polska kawaleria w gotowości bojowej. Słyszę, jak kule świgoczą dookoła.
Pokaż potęgę pantery. To jest kurde śmieszne. Niemiec jedzie w T-34, a Polak siedzi w panterze.
Cel się pali.
Akurat mu zniknął, dobra. Wezwę kolejną panterę w tym miejscu.
Straciliśmy kilku naszych! Tu czerwony 2, widzę wroga.
Oj, niedobrze, niedobrze, tędy będą jechali. To źle i to bardzo trzeba będzie jakoś tym się zaraz zająć.
Dłużej tego nie wytrzymamy! Straciliśmy kilku naszych! Podwieźć kogoś?
Kurde, wysiadać!
Drugi pluton, wymarsz! Polska kawaleria w gotowości bojowej. Zamknąć włazy!
Dobra, ten pojazd został zniszczony.
Podejmujemy walkę!
Chwat do przodu, tutaj trzeba się przebić. Zniszczyć ten czołg.
Tak jest? Dłużej tu nie wytrzymamy!
Bo mam 2 minuty na odzyskanie tego. Niedobrze.
Pluton w szyku i gotowości bojowej.
Szybki kontratak.
Cholera jasna, było blisko! Przygotowani do przewozu.
Tutaj w takim razie trzeba będzie to inaczej rozwiązać.
Widzę wroga, bądźcie w gotowości.
Wysiadać.
Tak jest, panie dowódco.
I szybkie przegrupowanie w to miejsce.
Kolejny wrak do kolekcji. Widzę wroga, bądźcie w gotowości.
Pantera jedzie, Pantera będzie musiała pojechać w innym kierunku.
Weź flag.
Cel trafiony.
Kurde, tu mi się przebili. Potrzebuję mnóstwo piechoty.
Słyszę, jak kule świgoczą dookoła.
Stać mnie na zwiadowcę? Nie, brakuje trochę. To skoro nie mam na zwiadowcę, to kolejne oddziały piechoty tutaj.
Prosto w cel. Gotowy do zwalczania czołgów.
Muszę tę flagę jak najszybciej odzyskać.
Widzę wroga, bądźcie w gotowości.
I moje oddziały piechoty muszą tutaj. Dobra, kupiłem sobie jedną minutę więcej. Jest dobrze.
Polska kawaleria w gotowości bojowej.
Pantera do przodu. Ten oddział piechoty do przodu.
Medyka!
Tu muszą zaatakować. Tutaj straciłem, o kurde.
Na ziemię!
Kolejne siły partyzantów w takim razie. Muszę się przebić. Muszę jak najszybciej odzyskać tę flagę i tę flagę.
Zauważono wroga, bądźcie go...
Flaga więcej, ale jestem na zagrożonej pozycji.
Wszyscy wysiadać.
Muszę jak najszybciej atakować do przodu.
A, trafili mnie!
Te siły niech też pójdą do przodu. Te jednostki piechoty się biją.
Polska kawaleria w gotowości bojowej.
O kurde, pantera.
Mamy rannego!
Niepotrzebnie ją ruszyłem, bo została uszkodzona. Dobra, to na razie tutaj się zatrzymaj panterą.
Tak jest, panie dowódco. Dostrzelić szkopów! Poddajemy się!
Teraz tak, samolot zwiadowczy.
Czekam na instrukcję.
Wysiadać i atakować to miejsce jak najszybciej.
Wszyscy wysiadać.
Szwaby w polu widzenia.
Jak mi się uda tutaj daleko jeszcze to miejsce mocno muszę odzyskać.
Kolejny wrak do kolekcji.
Jestem tu narażony na atak.
Wysłali zwiadowcę. Dobra, ja wezmę sobie niewielki bombowiec. 88 już tam mają.
Widzę wroga, bądźcie w gotowości.
Kurde, została minuta, ja to chyba przegram. Próbując się bronić, niestety przegram. Well, oznacza to, że polską dywizję trzeba dopracować.
Mamy rannych! Pobudka, chłopcy, mamy nowe rozkazy.
Jak najszybciej muszę się przebić. Tutaj straciłem partyzantów.
Straciliśmy kilku naszych! Zabierzcie mnie stąd! Wróg w pobliżu, chronić działo.
Nie, zostało 40 sekund, miałem przewagę 10 aż flag.
Mamy towarzystwo. Tak jest, panie dowódco.
Tutaj niby jakoś się przebijam, ale to za mało. Jeszcze 8-8 na drodze.
Strzelać, gdy będzie w zasięgu!
Zabierzcie mnie stąd!
Tak jest. Widzę wroga, bądźcie w gotowości.
Kolejne oddziały piechoty.
Mamy ich! Zauważono wroga, bądźcie gotowi. Na ziemię!
Tutaj potrzebuję piechoty. Dawać jeszcze tygrys, został mi.
Cel zlikwidowany!
Nie ma, mimo przejęciu takiej kontroli nad flagami, mam 9.
Drużyna czeka na rozkazy. A, trafili mnie!
I bitwa się skończyła. 16 minut gry.
Ale kurde, straciłem 685 jednostek, oni stracili 1335. Jedynie ta przewaga flag. A więc, moi drodzy, tak się prezentuje Steel Division. Mam nadzieję, że wam się spodobało i no właśnie, że zagości ten tytuł na dłużej. Ja tu muszę jednak polską armię trochę dopracować. Na start trzeba będzie więcej dać tych jednostek zwiadowczych i trochę zmodyfikować jednostki piechoty, by więcej było na rotację A. No, jak wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie!